Soła tola, tutaj ma rogi, ogonek tu. Godzina 7:17. Tak teraz u nas wygląda codzienność. Helenko! Chodź, chodź. Tak, tak sobie rano tańczymy. Muuu. <laughs> A kto śpi u nas najdłużej w domu? A! <laughs> Kto śpi u nas najdłużej w domu? Marysia. Marysia śpi najdłużej. Tak, jak jej Helenka nie obudzi, to śpi najdłużej. My wstajemy, a Marysia potrafi jeszcze godzinę, półtorej spać. A, dobra, zapraszamy na vloga. <laughs> Cześć, witajcie bardzo serdecznie po dłuższej nieobecności. Dzisiaj, czyli 7 kwietnia, mija dokładnie miesiąc od narodzin Marysi. Chciałabym w związku z tym opowiedzieć Wam o tym, jak radzimy sobie z codziennością i jak wyglądały nasze ostatnie dni. A właśnie tak. Na samym początku chciałabym jeszcze nawiązać do zdjęcia, które ukazało się ostatnio na moim Instagramie, zdjęcia ciasta, które miałam przygotowane już o 9 rano. To nie jest do końca nasza codzienność, to się zdarzyło raz, także spokojnie, nie załamujcie się, większość naszych dni wygląda pewnie tak samo jak waszych, czyli jesteśmy w piżamach do godziny 11 i oczywiście wszystko jest kwestią organizacji i nie powiem, że gdzieś tam nie mam czasu umyć zębów, czy chodzę z kołtunem na głowie, ale to ciasto to oczywiście było piękny dzień, bo akurat tak wszystko się poukładało, że mogłam je o tej 9 zrobić, natomiast to nie zdarza się codziennie, także spokojnie. Nie jestem perfekcyjna i na pewno nie zamierzam być. Jestem taką zwykłą mamą jak Wy. Tyle w gwoli wstępu. Teraz chciałabym jeszcze powiedzieć Wam jedną ważną rzecz, bo na pewno takie pytania się pojawią, zresztą już się pojawiały. Także wyjaśniam. Nie pojawi się na moim kanale film dotyczący porodu, czyli jego dokładnego przebiegu, takich jakich wiele na YouTubie. Dlaczego? Dlatego, że tak jak kiedyś już Wam mówiłam, jest to dla mnie bardzo intymny czas, którym akurat nie chcę się dzielić i mam nadzieję, że Wy to zrozumiecie. No muszą być jakieś granice postawione i właśnie tutaj ją stawiam. Ale tak dla smaczku powiem Wam oczywiście kilka słów o tym porodzie, żeby nie było, że nic nie wiecie, ponieważ informowałam Was też na bieżąco O mojej ciąży i że na nią czekam i że była przeterminowana. Także tak żeby zamknąć już ten temat, to te 2-3 słowa o tym porodzie powiem. Zatem <laughs> 7 kwietnia o 6:30 rozpoczęła się akcja czynność skurczowa. Skurcze pojawiały się co 10 minut i były nieregularne, jak się okazuje, ale dały mi do myślenia i stwierdziłam, że to jest na pewno to, więc zadzwoniłam po męża, który już był w pracy. Kiedy on przyjechał, żeby ogarnąć Helenkę, te skurcze zaczęły mi się skracać, pojawiały się nawet co 8, co 7, a w momencie wyjazdu do szpitala nawet co 3 minuty. Bałam się, że nie dojada, że miałam 100 km do <laughs> szpitala, godzina drogi. No to te skurcze co 3 minuty, no tak troszkę mnie tutaj dały taki znaczek zapytania. Ale na szczęście, kiedy usiadłam w samochodzie, czynność skurczowa się wydłużyła, czyli kiedy ja się uspokoiłam i już nie biegałam, nie ganiałam, nie myłam głowy, tak to też zdążyłam zrobić przed wyjazdem, wtedy te skurcze zaczęły się wydłużać i były nawet co 15 minut, więc spokojnie dojechałam do szpitala, gdzie na KTG okazało się, że no gdzieś ta akcja się wyciszyła, w związku z czym podano mi oksytocynę i tak sobie gdzieś tam 2 godziny przeleżałam. No i tak naprawdę o 12:36 utuliłam już Marysię. Powiem Wam tylko, że druga faza trwała 11 minut. I tyle o porodzie. Oczywiście bolało, tak. Odpowiadam na pytania. Bolało, tak samo jak przy pierwszym, ale oczywiście nagroda, jaką jest Wasze cudowne dziecko, jest tego warta. Tyle o porodzie, tyle o ciąży, zamykamy ten temat. Karawana jedzie dalej, tak się chyba mówi. I zaczynamy nowy rozdział, czyli rozdział 2 plus 2. <laughs> Jak sobie radziliśmy w ostatnim miesiącu? No początek był dosyć trudny. Powiem Wam szczerze, że no, miałam baby bluesa i pomimo tego, że wydawało mi się, że jestem wytrwała i twarda i dosyć taka odporna na różnego rodzaju stresy, to hormony grały pierwsze skrzypce i tak samo przeżywałam to jak w przypadku pierwszego porodu. Nawet mogę powiedzieć, że połogu, tych pierwszych dni połogu, nawet mogę powiedzieć, że troszkę bardziej intensywnie z uwagi na Helenkę, ponieważ te pierwsze 3 dni chyba w domu przepłakałam, naprawdę. Karmiąc Marysię, patrząc na Helenkę, płakałam. Czemu? Wydawało mi się, że Helenka to przeżywa, że ona cierpi, że nasze życie się zmieniło, że teraz ona wie, że już nie jest najważniejsza. Oczywiście teraz, jak o tym mówię, wydaje mi się takie rozsądne i logiczne, ale wtedy naprawdę bardzo to mocno przeżywałam i Na pewno jeśli to przeżyłyście, to wiecie, o czym mówię. To jest taki stan takiego przygnębienia, wielkiej zmiany i nawet pojawiało się takie pytania w mojej głowie: Boże, a może trzeba było w ogóle, może to nie było dobre, może powinnyśmy zostać w takim stanie, jaki był, nawet do tego stopnia. Czyli po prostu no, dosyć, dosyć ostro było. Jeśli chodzi o reakcję Helenki, to byłam bardzo mocno zaskoczona. Ja w ogóle strasznie za nią tęskniłam, kiedy byłam w tym szpitalu. I powiem Wam szczerze, że jak wróciliśmy do domu, no to pierwsze co, to oczywiście Marysię miał tatuś. Tak się umówiliśmy, że on z Marysią nie będzie wchodził na początku, dopóki ja się z nią nie przytulam, nie przywitam, nie wycałuję. I tak właśnie zrobiłyśmy. Miałam tutaj taką gulę, tak strasznie mi się chciało płakać z tęsknoty. Ale powstrzymywałam się, żeby właśnie nie dać jej też jakby odczuć, że coś się dzieje, że mamusia przeżywa. Także z uśmiechem na twarzy przywitałam się z Helenką. Oczywiście mieliśmy przygotowany prezent od Marysi dla Helenki. To był i tym symbolicznym momentem rozpoczęliśmy nasze wspólne życie. No i tutaj otworzyły się nowe drzwi i faktycznie na nowo musieliśmy zorganizować swoją codzienność. I faktycznie zajęło nam to, no myślę, że właśnie około ten miesiąc, który byłam nieobecna na kanale, ponieważ, no wiadomo, pierwszy dzień to był chyba taki, że w ogóle o 12 umyłam zęby, nie wiedziałam po prostu, jak sobie, jak dzielić swoją, <laughs> nie wiedziałam, jak dzielić swoją osobę pomiędzy je dwie, szczególnie w tych momentach, w których one potrzebowały mnie w tym samym czasie. Czyli Marysia na przykład była głodna, a Helenka chciała, a Helenka akurat zrobiła kupę na przykład. No i obydwie na przykład płakały i to było trudne. I faktycznie, no tak jak Wam wspomniałam, ten baby blues się nasilał w tych momentach. Ale jakoś tak wszystko się poukładało. Teraz po prostu biegam pomiędzy jednym pokojem a drugim i oczywiście tego czasu jest mniej i trzeba po prostu wykorzystywać te luki, ale jest inaczej po prostu, jest dalej cudownie. I jaki ja mam na to sposób? Ja po prostu staram się robić rzeczy wtedy, kiedy mam na to czas. Jak położę dziewczynki, to nie czekam albo nie siedzę i się nie patrzę w sufit, tylko po prostu idę się umyć, tak? Żeby po prostu w razie, jak któraś się obudzi, żeby tą czynność już mieć za sobą. Staram się po prostu, czyli wstaję rano, jeszcze widzę, że Marysia śpi, no to szybciutko obieram na przykład ziemniaki do obiadu, tak? Normalnie zrobiłabym to dużo później, ale staram się wykorzystywać te luki w czasie, kiedy właśnie któraś z nich jest czymś zajęta, żeby później nie nawarstwiały mi się obowiązki. I jakoś tak to się kręci, powiem Wam. Nie jest naprawdę źle, tfu, tfu, bo nie wiadomo, jak będzie dalej, tak?
Jaka jest Marysia? Marysia jest zupełnie inna niż Helenka. Pierwsze 3 tygodnie właściwie była bardzo niespokojna w ciągu dnia. Helenka przesypiała bez problemu i dnie, i noce. Nie miałam dziecka tak naprawdę. Natomiast Marysia jest bardziej wymagającą dziewczynką. Poza tym miewa kolki, tak mi się wydaje, że to są kolki, nie codziennie wieczorami i późnymi wieczorami, ale miewa takie bóle brzuszka i napięcia. Ma oprócz tego wysypkę na twarzy, którą muszę, właśnie czekam dalej na patronaż i muszę skonsultować, bo nie wiem, czy to jest skaza białkowa, czy to jest atopowe zapalenie skóry. Helenka tego nie miała. Także dużo nowości na pewno. No i co jeszcze? Pojawił się u nas Dydek w drugim tygodniu życia. Podjęłyśmy tą decyzję wspólnie z położną, która stwierdziła, że ponieważ laktacja u nas przebiegała prawidłowo, to Dydek tutaj nic nie przeszkodzi. Ja się na to zdecydowałam, ponieważ widziałam, że Marysia ewidentnie tego potrzebuje w ciągu dnia, kiedy właśnie po nakarmieniu dalej jest niespokojna, dalej by chciała ssać. Są takie dzieci, które po prostu ten odruch ssania mają silny, no i po prostu Dydka dostała. Helenka dostała w czwartym tygodniu, Marysia w drugim. Nie mam z tego tytułu żadnych wyrzutów sumienia, ponieważ widzę, jak Helenka się rozwija, jak rozwija się jej mowa, pomimo tego, że ma prawie 2 lata, a dalej śpi ze smoczkiem. To jest inny temat i temat na inny film, kiedy będziemy tą sprawę rozwiązywać, ale widzę, że bez problemu mówi, rozwija się prawidłowo, więc nie widzę tutaj problemu i jeżeli ona jest spokojniejsza, niezestresowana, bo to też chodzi o ten poziom stresu, tak? Jeżeli ona ma niezaspokojony odruch ssania, a wiadomo, że nie będziemy wisieć z dzieckiem przy cycku 24 godziny na dobę, bo ja sobie tego nie wyobrażam i wy myślę też, nie? No to jeżeli nie ma tego ssania, tak, pomiędzy, no to ten poziom stresu się podnosi, a jak dobrze wiecie, bo już Wam mówiłam, dzieci nie regulują poziomu stresu i hormonu kortyzolu, czyli tego właśnie hormonu stresu, nie potrafią go obniżać same i dochodzi do uszkodzeń mózgu, do zaburzeń układu nerwowego, w związku z czym dydek, jeśli jest potrzebny to i konieczny, to nie obawiajcie się. Oczywiście konsultujcie tam z położnymi, z innymi mamami, jak chcecie. Za to noce mamy na przykład bardzo, bardzo spokojne. Marysia przesypia noce, właściwie czasem nawet zdarza jej się przespać 5-6 godzin. Budzi się jedynie na karmienie. Chyba dwie takie do tej pory noce, wieczory, takie dosyć trudne, kiedy bo Helenka, tak jak wiecie, przychodzi do nas do łóżka w nocy. No i akurat tej nocy nie chciała zasnąć, w związku z czym przyszła, bawiła się tutaj w łóżku, obudziła Marysię i właściwie tak nawzajem się budziły. Akcja trwała praktycznie całą noc. Ja byłam załamana, płakać mi się chciało.
Ponieważ myślałam, że tak będzie zawsze, tym bardziej, że to było na początku, to wydawało mi się, że tak będzie zawsze, że ja nie prześpię żadnej nocy, ponieważ Helenka budziła się od każdego pisknięcia Marysi, od każdego zapalenia światła, kiedy chciałam ją przewinąć. No, ale jakoś tak się wszystko poukładało i teraz Helenka, pomimo że śpi z nami, śpi dosyć twardo, ja mogę bez problemu zapalić światło. Ja mam to łóżko dostawne, w związku z czym tylko przesuwam sobie Marysię do cyca i żadne jęknięcie nie budzi Helenki i też żadne westchnięcie, bo Helenka też często wzdycha i krzyczy przez sen, nie budzi Marysi, także to się wyjaśniło. Jakie są relacje dwulatka z noworodkiem, tudzież niemowlakiem? No, dosyć interesujące. Powiem Wam szczerze, że byłam mocno zaskoczona tym, w jaki sposób Helenka zareagowała na Marysię i myślę, że to jest też nasza praca, moja i męża, jaką włożyliśmy w to, ponieważ staramy się angażować we wszystko, co robimy wokół Marysi. I powiem Wam, że to przynosi naprawdę efekty. Jest to trudne, bo wiadomo, że pewne czynności trwają dłużej, ale angażujcie swoje starsze dzieci do właśnie tych czynności, bo tej zazdrości jest po prostu mniej. Helenka faktycznie chce robić wszystko przy dzidzi. W ogóle pierwsze, co jak się budzi, to nie mamusia, tak jak zawsze było przytulenie, tylko dzidzia. Dzidzia pać, czyli spać, dzidzia je, jak ona śmiesznie mówi, budziała, czyli obudziła, budziała się dzidzia i po prostu dzidzie przytulać, dzidzie kochać, dzidzia całować, tak? Także naprawdę jest bardzo, bardzo za Marysią. Nie jest zazdrosna jakoś tak specjalnie, kiedy ją karmię, ale żeby nie było tak kolorowo, są faktycznie momenty, no, kiedy ja drżę, bo na bujaczku na przykład, jak jest Marysia, no Helenka chciałaby ją tak mocno pobujać bardzo. Zresztą trzeba mieć oczy dookoła głowy i absolutnie nie można takiego dwulatka zostawić z takim niemowlakiem, ponieważ jest próba oczywiście wkładania palcy do oka, przy czym Helenka, wkładając palec do oka, mówi oko nie, oko nie, no, ale wkłada. No to są takie, powiedzmy, właśnie te takie objawy, ja myślę, że troszeczkę też zazdrości, ale no najbardziej niebezpieczne zachowania Helenki to są takie, kiedy ona ją drapie, no niestety, po prostu jak kot ją chciałaby tak, ona widzi w tym zabawę, tak? Kiedy my jej tłumaczymy, że to boli, że tak nie wolno, ona po prostu się śmieje i dalej. I parę razy było naprawdę takich dosyć, no, dla mnie niebezpiecznych i niefajnych, kiedy właśnie Helenka gdzieś po głowie pazurkiem drapnęła Marysię i ta się rozpłakała i było mi jej szkoda. I no, czasami się po prostu nie jest w stanie, pomimo tego, że się pilnuje, uniknąć takich sytuacji, oby było ich jak najmniej. Ale tak jak wspomniałam, pod żadnym pozorem nie wolno zostawiać dzieci takich razem, bo naprawdę wyobraźnia dwulatka jest bardzo szeroka. Na pewno też inaczej wygląda to, kiedy jest w domu tylko jedno dziecko i w ogóle pojawia się wasze pierwsze dziecko na świecie. To jest taki abstrakcyjny moment i patrzymy się bardzo często i nie dowierzamy, że to jest nasze dziecko, jej, tak ze mnie, z męża. No takie dużo takich fantazyjnych myśli chodzi po głowie. Natomiast kiedy przychodzi na świat drugie dziecko, po pierwsze tego czasu jest mniej, więc już nie ma czasu na to, żeby tak się przyglądać. A po drugie już przechodzimy od zadania do zadania, tak? Po prostu system zadaniowy. I faktycznie ta celebracja tego macierzyństwa w przypadku właśnie pierwszego dziecka jest ogromna, bo wszystko jest nowe, wszystko jest inne i takie właśnie metafizyczne. No a w przypadku drugiego dziecka już stan jest znany i też ten, no trochę inaczej to wygląda. No nie ma czasu tak się przyjrzeć za bardzo. Ja bardzo staram się to gdzieś tam regulować sobie wieczorami, czyli kiedy właśnie już Helenka śpi, ja wtedy przystępuję do wieczornych ablucji, czyli kąpię i pielęgnuję Marysię, no to wtedy poświęcam jej tak dużo czasu i staram się wtedy wycałować, wyprzytulać, być z nią po prostu, żeby jej wynagrodzić ten czas w ciągu dnia, który muszę gdzieś tam dzielić pomiędzy je dwie i obowiązki domowe i po prostu czasami tylko ją przewinę, nakarmię i odłożę, a chciałoby się więcej. No po prostu czasami się nie da, dlatego wynagradzam jej to po prostu wieczorami. Ale jeszcze Wam powiem taką anegdotę, jak wróciliśmy ze szpitala z Helenką, no to położyliśmy się wtedy wszyscy spać do łóżka, patrzyliśmy się z mężem na Helenkę i cieszyliśmy się tak tą chwilą i było tak cicho i tak, no tak spokojnie i tak wspaniale. Natomiast teraz z Marysią, kiedy wróciliśmy ze szpitala, no to pierwsze co trzeba było rozebrać, umyć ręce Helence. Nie wiedzieliśmy też, jak ona zareaguje, kiedy Marysia będzie stała w foteliku na podłodze, więc zdecydowaliśmy się dla bezpieczeństwa postawić Marysię na stole, a że była ubrana, no bo musieliśmy najpierw ogarnąć starszą, no to otworzyliśmy okno i ta Marysia po prostu w tym kombinezonku siedziała sobie <laughs> przy otwartym oknie w foteliku. Kiedy się pokrzątaliśmy, pogarnialiśmy, no to wtedy dopiero poświęciliśmy czas Marysi. I po prostu chaos wielki i krzyki. I też widzę właśnie, że Helenka wychowywała się w takim spokoju, wszyscy do niej mówili spokojnie, nikt jej nie zaczepiał, nikt jej nie szarpał. Oczywiście wszystkie czynności wokół niej odbywały się tak bardzo delikatnie. My też staraliśmy się jakoś specjalnie nie bodźcować jej, czyli nie włączaliśmy jakiejś głośnej muzyki, Telewizora też nie promieniowaliśmy jej. Natomiast no teraz widzę, że Marysia ma zupełnie inny start, bo Helenka skacze jej nad głową właśnie, jest głośna, kiedy ja ją karmię i Helenka tam krzyczy, no to widzę, że ona jest taka, Marysia, zdezorientowana. No i właśnie te ruchy, czasami ją gdzieś tam złapie za rękę, szarpnie, czy na tym bujaczku chce ją właśnie chyba z miłości tak mocno pobujać. No jest to zupełnie inne, ale przez to też cudowne, tak? No jest to jakaś tam nasza codzienność i musimy się w niej po prostu odnaleźć na nowo. Mogę również z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że od kiedy pojawiła się Marysia, dużo więcej czasu poświęcam Helence. Tak bardzo boję się tego, żeby ona nie poczuła się odrzucona, że kiedy tylko mogę, pomiędzy obowiązkami codziennymi, opieką nad Marysią, poświęcam czas właśnie Helenie. Siadamy na dywanie, budujemy klocki, tańczymy, śpiewamy, czytamy książeczki, przytulamy się i całujemy. Bardzo zależy mi po prostu na tym, żeby czuła się ważna i kochana. Pomaga mi w tym między innymi chusta, ponieważ tak jak motałam Helenkę, tak teraz motam Marysię i dzięki temu mam ją blisko, a mogę wykonywać inne czynności, właśnie spędzać czas z Helenką, czy wykonywać obowiązki domowe. Marysia bardzo lubi w chuście spać, także tą godzinę dziennie staram się właśnie ją nosić w tej chuście. Dlatego serdecznie Wam też polecam właśnie chustowanie czy nosidła. Jest to wspaniały sposób na budowanie relacji, wzmacnianie więzi i po prostu poczucie tej bliskości z naszym maluszkiem. A zresztą to jest też świetny pomysł na spacer. Taki zamierzam też pomysł przetestować, czyli jak się zrobi troszeczkę cieplej. Marysia w chustę, Helena za rękę i jestem turbomama, <laughs> tak zwana. A właśnie, jak wyglądają nasze spacery? Zatem no nie mam na tyle odwagi jeszcze, żeby wyjść z nimi dwiema, ponieważ no, Helenka potrafi oddalać się nagle w różne strony ze znanych tylko jej przyczyn, w związku z czym bałabym się chyba takiej sytuacji, kiedy prowadzę wózek i nagle Helenka gdzieś mi ucieka. No bo w takiej sytuacji co zrobić, tak? Gonić Helenkę czy pilnować wózka? No trochę tak, no nie fajnie, czy biec z wózkiem na przykład. Też tak można. Dlatego chodzimy na spacer w czwórkę po pracy mojego męża, po prostu idziemy razem na wspólny rodzinny spacer. Zresztą to jest też bardzo przyjemne. Gdzieś tam nas tak zbliża. Ja prowadzę wózek, oczywiście mąż nadzoruje Helenkę, bo tak to można nazwać w tej chwili. Ale chciałabym powiedzieć Wam, że mam pewien patent na to, aby... Patent to złe słowo, bo to nie jest mój patent, ani nie mój pomysł, ale mam pewien sposób na to, żeby chodzić z nimi dwiema na spacery, ale o tym przekonacie się w niedalekiej przyszłości. Zamierzam nawet nagrać taki film właśnie o tym rozwiązaniu, dlatego śledźcie mnie na bieżąco. Nie zdradzę Wam oczywiście, co to jest, na pewno się domyślacie, bo tych rozwiązań na rynku aż tak wiele nie ma, ale może u nas zda to egzamin, przetestujemy, sprawdzimy i na pewno podzielimy się. W ostatnim czasie byłyśmy również na sesji noworodkowej.
Podzielimy się tym z Wami.
Zdecydowałam się na nią nie dlatego, że taką samą wykonałam Helence, chociaż trochę tak, ponieważ pamiętajmy, że teraz są nasze dzieci malutkie, ale za chwilę podrosną i na pewno zaczną się pytania typu ona ma, a ja nie, dlaczego? Więc troszeczkę też ze sprawiedliwości, ale przede wszystkim dlatego, że to jest wspaniała pamiątka i tak jak w pokoiku dziewczynek wisi taki obraz ze zdjęciem Helenki, taki sam będzie wisiał obok Marysi. Te zdjęcia są tak piękne i urocze, że no nie mogło być inaczej, żebyśmy ich nie zrobiły. I tym optymistycznym, cudownym, wspaniałym akcentem czas się żegnać. Obowiązki wzywają, chociaż przyznam szczerze, że obydwie śpią, więc może zrobię sobie kawę. <laughs> Na kawę też jest czas, oczywiście Inkę, ponieważ karmię. Na kawę też jest czas, także nie jest tak źle. Więc chyba właśnie ten czas teraz poświęcę dla siebie i przede wszystkim się ubiorę, bo jestem w piżamie. I myślę, że moja aktywność już teraz na YouTubie będzie na pewno znacznie częstsza. I tu na przekór osobom, które mówiły mi, a było ich dosyć sporo, że kiedy pojawi się Marysia i będzie Was więcej, nie będzie czasu na YouTube'a. Jak widzicie, jestem. Także myślę, że to się nie zmieni i będę. I moja aktywność również będzie częstsza, czyli tak jak do tej pory. Myślę, że film będzie pojawiał się raz na 2 tygodnie, może raz na tydzień. Mam bardzo dużo pomysłów, właściwie mam już cały plan na prawie do czerwca <laughs> filmów, które będą na kanale. Także jest co robić, zacieram ręce do roboty. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą uwagę, dziękuję Wam bardzo za subskrypcję, za nowych widzów, których wcześniej nie miałam okazji poznać. Witam Was bardzo serdecznie. No i za Was, moich wiernych widzów, którzy są ze mną. Dziękuję Wam za aktywność na Instagramie, za aktywność na Facebooku. Tam też zresztą Was zapraszam, tych. Widzicie, jak ja się długo żegnam. To jest niesamowite po prostu. Powinnam jakiś rekord rekordów Guinnessa wstąpić. Ja mam dłuższe pożegnania niż vlogi.
Wracając do ostatniej myśli, dziękuję Wam właśnie za obecność na Facebooku i Instagramie. Zapraszam tych, którzy tam jeszcze się nie pojawili, bo jak wiecie, pomiędzy porodem a tym filmem byłam aktywna, także jeśli chcecie mnie widzieć więcej, to musicie tam wybijać. Chyba jednak nie zrobię tej kawy. Marysia się przeciąga. Całuski, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!